Paweł! Obiad!
Co na obiad?
Bobo groszki! Chodź, chodź, póki gorące!
Nie! Nie, tylko nie bobo groszki!
Świr. Hej! Ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Ten Paweł to taki chudy, bo nie lubi jeść moich obiadków. Słuchajcie, każdy like to jeden bobogroszek dla Pawła. Pomóżcie mi go trochę utuczyć, bo po prostu taki suchar z niego. I wiecie, martwię się, że jak będzie silniejszy wiatr, to go tak... A jeśli chcecie dołączyć do najbardziej zabawowej ekipy na polskim YouTubie, to kliknijcie tutaj subskrypcję gdzieś tam na dole pod filmem. Tutaj macie instrukcję, jak to zrobić. Proszę bardzo, nie ma za co. Dobra, czas na obiad. Bobo groszki! Paweł i Agnieszka bardzo narzekali, że to mega słaba zabawka i totalna strata pieniędzy, ale chyba nie może być aż tak źle. Jak zobaczyłam to po raz pierwszy, to po prostu padłam z beki, bo to jest... No jak to wygląda? Czy wy to widzicie? Pierwszy raz w życiu widzę taką zabawkę. Mam ich aż 5 i zaczynamy. Nie mogę się doczekać, muszę się przekonać, czy to jest aż taki badziew. Może jednak Agnieszka i Paweł nie mieli racji. Dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście ich filmy i jak oceniacie te zabawki. Czy są fajne, czy jest to totalna strata siana. Pierwszy groszek. Kurczę, aż się głodna zrobiłam, słuchajcie. Jak byłam młodsza, to jadłam świeży taki właśnie groszek, prosto z krzaczka. O Jezu, jakie pogięte. Czapka kota, ale strasznie pogięta. Nieładnie. Wygląda, jakby była już używana, a to miał być nowy produkt, a tutaj jakieś, nie wiem, używki. Co to jest? Bączek? I tutaj mamy... Aha, Bobo Groszki. Od EP w ogóle. EP to niby wielka frajda. Zobaczymy, czy taka frajda. Można samemu nazwać akt urodzenia. Wow, wow, wow. Muszę wam coś powiedzieć. Zostałam matką, ale nie chce mi się teraz wypisywać tego aktu. To nie znaczy od razu, że jestem złą matką, tak? Zrobię to później. Kolejny groszek. Dajesz do mnie, baby! Muszę zobaczyć, jak wygląda moje dziecko. Mamy tu buciki, ale czemu trzy? Czy moje dziecko będzie miało trzy nogi? To chyba koszulka. No, coś widzę jak LOL Surprise, buteleczka i smoczek. Oj, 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 jaki smoczek, smok, smok, smok. Są 24 bobasy do zebrania. Tyle mają akcesoriów. Już mają nadane imiona, a tutaj pokazują, że nimi można samemu wymyślić imię. No oszustwo! Totalna ściema. Kogo ja bym tu chciała trafić? A czemu te dzieci mają dwa imiona? Jakby angielskie i polskie? Podejrzane. Najbardziej chciałabym trafić Eliskę. Zobaczcie, jaka ona jest wkurzona. Oj, oj, oj. A poza Eliską to Leoś. Leoś jest śmieszny. Zobaczcie, jaki on jest zabawny. I jeszcze Maję. Kurde, będę miała 5 dzieci po tym odcinku.
Chyba będę musiała rzucić YouTube'a i poświęcić się macierzyństwu. Nie 5 dzieci, tylko piątkę dzieci. O, przepraszam, tutaj nie chcę uczyć was niepoprawnych form. Czasem może się zdarzyć, nic się nie stało. Piątka dzieci. Polski trudny język. Ostatni grosz, co za bobo będzie tu. O mój Boże! Jaki on jest wygięty, nie mogę! Czy on się spłaszczył? To bobo jest dużo fajniejsze niż wszystkie, które chciałam trafić. W ogóle nie widziałam takiego na instrukcji. Czy on ma naprawdę taką głowę spłaszczoną, czy to jest jakaś wada? Nie, no nie, nie mogę po prostu. Jak to wygląda? Witam cię, chłopczyku, na tym świecie. Jak było w grochu? Opowiadaj. No i od razu lepiej. Zobaczmy tutaj to przebranko. Od razu takie małe dziecko ma mieć przebranko. Co to ma być? Czemu nie dali normalnych ubrań? Czy moje dziecko należy do jakiegoś plemienia? Różowe buciki dla mojego synka? No nie wiem, no trzeci bucik nie może się zmarnować. Może on będzie bokserem. A wiecie, to lisie przebranko to jego taki artystyczne, bokserskie. Po prostu to jest lisior Bobowski! Nie chcę ciumkać smoczka. O, ciumkaj smoczka! O kurde, teraz wygląda na totalnie wyluzowanego. Nie, na razie ta zabawka mega mi się podoba. Zobaczymy, co czeka nas dalej. Słuchajcie, wiem, że to będzie trochę brutalne, ale nie mogę się powstrzymać. Ta guma jest taka, że chciałoby się ją tak ciach, ciach. O, jakie to jest satysfakcjonujące. Nie chcę otwierać tego według narzuconej kolejności. Ja muszę mieć swoją kolejność. Tak, zaczęliśmy od Bobasa. I to jest drugi ten sam Bobas? A nie, to jest dziewczynka. Wygląda jakby, no nie wiem, no nie, sami napiszcie, jak ona wygląda i co ta mina może wyrażać. Liska Liza. Ej, to jest ta, co ja ją chciałam. Trafiłam to, co chciałam. Yeah, brawo! Woohoo! Siąba, teraz jestem szczęśliwa. Czy będą też trzy buty? Nie, tu są dwa, więc chyba im się coś pomyliło na produkcji, że dali mi trzy. Sorry bardzo, ale co to ma być? Czy to jest jakiś puzzle? Dla mnie to nie wygląda jak ubranko, tylko jak jakiś puzzle. W życiu nie założę jej tego. No cóż, Liza, twoje ubranko jest jakieś popsute, więc mogę założyć ci tylko buciki. I masz, Liza, ciumka i cmoczka. Liza, nie bądź taka niegrzeczna. Ciumka i cmoczka. Ale ona jest oporna! To był dopiero drugi bobogroszek, a ja po prostu jestem zachwycona. Teraz czas na trzeciego! Nie wiem, jak Paweł i Agnieszka mogli mówić, że to jest syf. To najlepsza zabawka ever. Hehehe.
O kurde, to by mogło być ubranko dla Angeli, taki wiecie, taka piżamka. Muszę jej tu tylko zrobić na rękę jedną, na rękę drugą, na nogi. Okej, chyba powinno pasować jak ulał. Angelo!
Co tam?
Zapraszam cię tutaj, mam dla ciebie nowe ubranko.
Uuu, wow, co to?
Nowa piżamka dla ciebie.
Ekstra!
O kurde, nie, no takie coś powinni sprzedawać. Kto jest za tym, żeby były Barbie bobo groszki? Barbiogroszki. Barbiogroszki to byłby hit dopiero.
Barbie groszki, Barbie groszki, la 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 la. Takie wesołe, takie zabawne i całe w grochu.
Tak właśnie by wyglądała reklama Barbiogroszka. Nie, Angela, ci to pasuje jak ulał, po prostu dużo lepiej niż twoje normalne ciuchy.
Hi, hi, hi.
To jest genialne. Kto uważa, że to jest genialne? Dajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach. Koniec tej farsy. Czas na jakiegoś grocha! Ja już tu ciacham kolejnego, a ja jeszcze nie otworzyłam poprzedniego, bo się tak pochłonęłam. Ale byłaby gafa. Tutaj mamy jakieś kolejne ubranko, cmoczki, te sprawy. Dobra, chcę zobaczyć mojego bobasa, a nie jego dodatki. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, ale Lisa nie miała żadnych dodatków, typu jakaś czapeczka właśnie. Ojejku, zobaczcie, kucyk.
Patataj, patataj, patataj.
No to jest jednorożec. On strzela tęczą. I taka czapka zimowa. Idealnie, mimo że teraz mamy w Polsce lato, to w Trójmieście przynajmniej nie rozpieszcza i bywa naprawdę chłodno, więc taka czapka się przyda, nawet mimo że jest lato. Ej, nie, stop. Dwa otwarte, a są jeszcze dwa, czyli któryś z nich to będzie dodatek dla Lisy. Nigdy się nie dowiem, który dodatek był dla kogo, bo mi się po prostu te groszki pomieszały. Więc będę mogła sobie wybrać. No i fajnie. Tutaj mamy znowu jakiegoś boksera i tu będzie jakiś bobas i sobie wtedy wybiorę, dla kogo idzie czapka, a dla kogo idzie kariera boksera. Te bobasy wszystkie są takie spłaszczone? O nie, nie mogę, jaki śmieszny! Aaaa! Czy wy widzicie tą pocieszną twarz i tą spłaszczoną głowę? O mój Boże! Okej. Aha, aha, fajnie, fajnie, nie no super, EP! Brawo! Daliście dodatek, który nie pasuje na łeb. A dobra, pasuje jednak, sorry za overreacting. Oj, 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 jakie słodziutkie. A to idzie dla nikogo, bo jest pogięte, brzydkie i sorry, ale nie, nawet Angela by tego nie chciała. I po problemie. No aha, to już ten, co już go trochę tam dziabnęłam. Wiem, że nie sprawdziłam, jak ostatnie dziecko się nazywało. Nazwę je... Nie, nie wiem, nie mam pojęcia, jak je nazwać. Proszę, wymyślcie imię dla tego dziecka i dla tego też. Będę serduszkować. Buciki klasycznie tutaj widzę, nic mnie nie zaskoczy. Znowu czapka. Czy to będzie powtórka? Jeśli będzie powtórka, to oznacza, że mam bliźniaki. Nie, To nie bliźniaki, to jest słodkie, śmieszne, smutne, wszystko naraz. Tyle emocji naraz.
La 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 la.
Ten to chyba jest jakiś raper. Dajcie mu łapkę w górę na zachętę.
Skrrt. Ej, wczoraj byłem sobie w groszku. Gu, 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 gu. Gu, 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 gu. Teraz już mam mamę Martynę zabawę i jest fajnie. Gu, gu, gu.
Mój kochany Boboszku, musisz trochę poćwiczyć nad tekstami. Takie to było no 3 na 10, ale może jak będziesz ćwiczył przez 2 lata, to coś z tego będzie może.
Gu, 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 gu.
Aha, fajnie, że mojemu raperowi dali różowe wdzianko. Ostatni groszek! Trochę mi przykro, że ta przygoda dobiega końca, ale wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Jak wam mało bobogroszków, to idźcie zobaczyć u Pawła i u Agnieszki, chyba że już widzieliście, ale jak nie widzieliście, to idźcie do nich zobaczyć. Piszcie w komentarzach, co jest najlepsze, czy LOL Surprise, Cool Surprise, czy może Bobo Groszki. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii. No i to mi się podoba, jaki gustowny kapelusz. Angela!
Co tam?
Obczaj ten kapelusz.
Woohoo! Mega mi się podoba, zabieram go. <laughs>
Nie będę dyskutować z Angelą. Nie no, nieźle, że to dziecko urodziło się już z gumkami na włosach. Nie, ona jest totalnie rozjechana. Przepraszam bardzo za słownictwo, ale to z jednej strony wygląda, jakby jeszcze była w brzuchu, a z drugiej strony ma już kitki z gumkami.
Zostawcie subskrypcję i łapki w górę oraz komentarze. Dzięki.
Uuu, tu najfajniejsze ubranko, takie śpioszki. Ubiorę jej, ubiorę. Powiem wam, że bardzo trudno ubiera się te ubranka tym bobasom. To nie jest zabawa, to jest walka o przetrwanie po prostu. Jeszcze z tymi spłaszczonymi głowami to w ogóle jest hardcore. Oh, dobra, ja to zostawię tak, a wy wpadajcie na mój Instagram.
Martyna Zabawa, zostawcie jakiś komentarz, to Martyna będzie wchodzić do was na wasze profile.
Jeśli chodzi o moją ocenę bobogroszków, to fajne. Po jakimś czasie trochę nudne, ale fajne. 7 na 10 całą zabawkę oceniam. Dajcie znać, jak wam się podobało. Zobaczcie, jaki zrobiłam bałagan, ale będzie sprzątania. Angela! Mam dla ciebie zadanie!
Jakie?
Weź to posprzątaj. Kurde, Angela!
<laughs>